No i w końcu trafiłem do pierdla. I warunkiem zwolnienia za kaucją było, że zacznę pracować w tym zasranym hotelu. Dlatego tu jestem. Kto by chciał pracować w hotelu? Wy nie, ja też nie. I dlatego każdego dnia żyję nadzieją, że coś kiedyś tu się zdarzy. Na przykład ktoś rzuci się na prostytutkę albo na lesbijkę z nożem i będę musiał je uratować.
Facet, który szuka swojej ręki. Odciętej ręki, którą mu odcięli dawno, dawno, dawno temu i gotowy jest zapłacić za nią gruby szmal. Cokolwiek gruby szmal znaczy w przypadku starej, odciętej ręki.
500 dolców. To jest ręka czarnucha!
To już ustaliliśmy.
Skąd wzięłaś tę rękę, skarbie?
Jeśli za ten czas nie zdążę wrócić, to pokój eksploduje.
To jak niekompletny skiz nosi ze sobą walizce stertę dziecięcych rąk i nie tylko dziecięcych. Co my teraz zrobimy?
Macie tu mega dużo rąk.
Ale to są kompletnie nie nasze
O?
No.
ręce.
Ja ślicznotko nie naśmiewam się z czyichś bokserek, przykuty do łóżka w pokoju pełnym poobcinanych rąk z kanistrem benzyny, który lada moment wybuchnie.
Zgasisz dla mnie tę świeczkę? Uważamy, że jesteś fantastyczny facet i że powinieneś zgasić tę świeczkę, jeśli nie po to, żeby uratować nasze życie, to twoje, które z pewnością jest tego warte! Spieprzyłem trochę sprawę, co?
Trochę. No ale nie martw się, to nie tylko twoja wina.
Bo wiesz co? Bo ja cię chciałem gdzieś zabrać, wiesz? Takie jakieś piękne miejsce. No. Takie spoko i luz za 500 dolców. Tak. No. I widzisz, gdzie żeśmy wylądowali? W rękowie, kurwa, gówno!